Jeżeli zostawisz łapkę w górę w ciągu 5 następnych sekund, to następnym razem, gdy zalogujesz się do Fortnite'a, otrzymasz darmowego skina. Ale jeszcze na wstępie tego filmu przypominam wam o konkursie na dwa karnety bojowe z sezonu 5 w Fortnite do wygrania lub 40 zł PaySafe Card dla wygranej osoby. Wylosujemy dwie osoby i zasady są naprawdę proste. Wystarczy, że zostawisz łapkę w górę pod tym filmem, zasubskrybujesz mój kanał z dzwoneczkiem oraz kanał Heroska, który znajduje się w pierwszej linijce opisu, oraz zaobserwujesz nasze dwa Instagramy, czyli mój i Heroska. No i napiszesz w komentarzu biorę udział i swój nick z Fortnite'a. Wyniki pojawią się na naszych relacjach 16 grudnia w środę. No i przypominam, abyście nie oszukiwali, ponieważ jeśli przykładowo nie zasubskrybujecie mojego kanału, a zostaniecie wylosowani, to niestety, ale nie będziecie mogli odebrać swojej nagrody. A ja teraz zapraszam was do odcinka. Siemano mordeczki, z tej strony hexo. W tym filmiku porozmawiamy sobie troszeczkę na temat festiwalu zimy oraz na temat darmowych prezentów w Fortnite. Koniecznie dajcie ten film do końca, a jeśli jesteś w tym kanale, to koniecznie zasubskrybuj go wraz z dzwoneczkiem. Przy okazji możesz też paść na mojego Instagrama hexoity, a ja już bez przedłużania zapraszam Ciebie do oglądania. Także cały festiwal zimy powinien się rozpocząć około 15, 16 lub też 17 grudnia. Za chwilę przedstawię Wam większości rzeczy, które zostaną wtedy wprowadzone, ale jeszcze na początek taka informacja, że cała aktualizacja, która wprowadzi nam właśnie ten festiwal zimy, będzie ważyła więcej niż aktualizacja wprowadzająca nam nowy sezon 5. Także możemy się spodziewać tylko tego, że będzie naprawdę ciekawie. Generalnie ostatnio wyciekł trailer, w którym to możemy zauważyć kilka ciekawych rzeczy. No i można by powiedzieć, że jest on bardziej w takiej formie kreskówkowej, no i nie ma tutaj za dużo akcji, ale jest tutaj właśnie pewien moment, w którym widzimy większości rzeczy, które zostaną dodane między innymi chociażby do prezentów, czy do samego festiwalu zimy. Na pierwszy rzut oka widzimy właśnie skina Snowmando i to właśnie ten skin ma być jednym z nowych NPC, które pojawią się po prostu na mapie w Fortnite. No i tak samo jak z innymi NPC będziemy mogli sobie coś po prostu od nich kupić, czy coś takiego, także wydaje mi się, że jak najbardziej będzie to spoko. Tym bardziej wydaje mi się, że właśnie NPC Snowmando będzie miał nam do zaoferowania tak zwany granatnik, tylko że bardziej w sumie, no to można by powiedzieć wyrzutnia śnieżek. Czyli coś, co już kiedyś było dodane i po prostu wystrzeliwuje to śnieżki. Wydaje mi się, że jest to naprawdę prawdopodobne ze względu na to, że na tej grafice właśnie skin Snowmando trzyma tę wyrzutnię śnieżek. Następnie mamy tutaj samolot. No i właśnie w sezonie bodajże siódmym mieliśmy samoloty, które no graczy można by powiedzieć, że naprawdę nieźle wkurzały. No ale generalnie Epic Games teraz ma właśnie je przywrócić, tylko w nieco słabszej wersji, żeby nie było tak jak w poprzednich sezonach. Wydaje mi się, że jest to z jednej strony naprawdę dobra decyzja, no i w sumie jak najbardziej będzie spoko znowu sobie polatać samolotami. No i na ostatni właśnie tutaj rzut oka mamy nowego skina i nie wiem dokładnie, co to jest, ale możemy się spodziewać, że pojawi się on najprawdopodobniej w sklepie z przedmiotami podczas trwania całego festiwalu zimy.
Trzyma on również kilof, który był właśnie dostępny rok temu w darmowych prezentach. No i na samym początku, co zostanie w ogóle wprowadzone w tym całym festiwalu zimy. Także tak jak już mówiłem, po pierwsze będzie to na pewno powrót samolotów. Następnie zostaną dodane m.in. takie bronie jak wyrzutnia śnieżek i zapewne również powrócą bałwany i tam jakieś prezenty i tak dalej. No i najprawdopodobniej mapa po raz kolejny zostanie przykryta śniegiem. Nie wiadomo, czy będziemy mieli taki sam event, jak to było właśnie rok temu, że mieliśmy Króla Śniegu, który pokrył całą mapę w śniegu, ale wydaje mi się osobiście, że tak nie będzie. Generalnie na pewno pojawią się również śnieżni NPC-ci, m.in. Snowmando i najprawdopodobniej również Król Śniegu, jak i też właśnie ta Królowa. Nie wiadomo dokładnie, co mogliby oni nam dawać, ale wydaje mi się, że wprowadzenie ich do gry byłoby jak najbardziej spoko. Tym bardziej, moi drodzy, powrócą specjalne świąteczne wyzwania, za które mogliśmy odblokować specjalne nagrody, między innymi świąteczne malowanie. Generalnie, moi drodzy, no to teraz przejdźmy sobie do prezentów. No i poznaliśmy już najprawdopodobniej dwie nagrody, które po prostu będziemy mogli z tych prezentów odblokować. Także jedną z nich jest to właśnie skin Snowmando. Nie wiadomo dokładnie, czy jest to potwierdzone w 100%, ale większość graczy twierdzi, że po prostu tak będzie. Tym bardziej, że rok temu mogliśmy odblokować właśnie tego skina Pani Mamut oraz również świątecznej choinki. Także w tym sezonie najprawdopodobniej po raz kolejny zawitają dwa darmowe skiny. Jak już mówiłem, nie wiadomo, czy jest to potwierdzone, że będzie to na pewno skin Snowmando, ale na pewno któryś z skinów, które zostaną wprowadzone w następnej aktualizacji do plików gry, po prostu będzie w prezencie. No i drugą nagrodą będzie to taki oto kilof. No i został on dodany aż rok temu i to było właśnie na poprzednie święta, lecz Epic Games nic z nim nie zrobiło. Nie wprowadziło go ani do sklepu, ani nic. Także taki kilof pojawi się najprawdopodobniej podczas właśnie całego festiwalu zimy i również będzie on do zdobycia w jednym z prezentów. No i zapewne będzie jeszcze 12 prezentów innych, w których to również będziemy mieli jakieś darmowe nagrody, typu jakieś malowania, plecaki, lotnie, no ale tego dowiemy się, jak już mówiłem, za kilka dni. Także to już by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcineczek. Ja przedstawiłem wam wszystkie informacje, w sumie jak na razie wszystko, co wiemy na temat tego eventu. To już by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcineczek. Do zobaczenia i cześć.